No, cześć kochani, teraz jedziemy do Budvy. Jeszcze nas w Budwie nie było, także zobaczymy jak tam jest.
Trzymał, no i teraz no, no co, no teraz on już wysiada. Palce moje widać i w ogóle, może ja w ogóle nie powinnam nagrywać, bo nagrywam jak głupek. Taki widoczek.
No i stanęliśmy w takim miejscu, słuchajcie, bo to jest po prostu pięknie, naprawdę. Mama już się oczywiście tam skrapia na górę, Ola.
Naszłam jakiś kawałeczek, żeby sobie zrobić fajne zdjęcie. Tu dziura jak dla węża. Kurczę, nawet nie wiem, czy tu w takich sandałeczkach. No ale widok jest przecudowny. Chciałam go trochę wyżej zobaczyć. W sumie coś uchla to będę miała. O, a tam na dole. Tam jest Michał.
No powiem wam, że w sandałkach to nie radzę tutaj, nie radzę. A, węży się boisz. Węży się boi. I jeszcze skorpiony tam mogą być.
Słuchajcie, jak będziecie jechali na Lovcen, to od strony Budvy, a nie od strony Kotoru.
Słuchajcie, już wszystko jasne. To miasteczko, które widzieliśmy tam z góry, to jest właśnie to Cetinje, ta, ta dawna stolica Czarnogóry. Słuchajcie, postanowiłem jednak stanąć i nagrać wam. O właśnie tutaj, w takim otoczeniu jest to miasteczko. Szukamy tego monastyru w Cetyni. Także zaparkowaliśmy jednak tutaj. No, spodobało nam się to miejsce gdzieś całkiem przypadkowo, bo wcale nie planowaliśmy tutaj. I zobaczcie, jak to tu wygląda na razie. Coś takiego. Ale ładne. No ładne. Zobaczcie, wchodzimy teraz do tego monastyru. Ola, będziesz się zakuta, zakutasz się znowu. No zobacz, kiecki są. Nie można tu nagrywać, także nie będę nagrywał. Mama się już zakutała delikatnie. Ja nie musiałem, ale tu faceci mieli krótkie spodenki, więc też się zakutali. Słuchajcie, no ten monastyr to właściwie tak. Najpierw nas zakutali, potem się okazało, że tylko kościółek malutki, który tak naprawdę jak mała kapliczka był, można było zwiedzać, więcej nie dało się wejść.
Widzimy, jak policja ściga Albańczyka, który nas wyprzedzał w takich niebezpiecznych miejscach i tak dalej.
Ściga Albańczyków.
I policja tak nie chciała go spłoszyć, a widziałam, że tam znowu wyprzedzał.
O, tam jest, za tym czerwonym. Zobaczymy, może będziemy ich mijali gdzieś.
I rzeczywiście złapała policja go. Zatrzymała go, tutaj poka- pokażę, jakoś mi się uda to nagrać. O, policja złapała Albańczyka, który niestety jechał nieprzepisowo.
Ale dawał, nie? Dawał po prostu na maksa.
Aha, ale delikatnie go wyprzedziła, nie tak, że myśleliśmy już, że to bzdura, tak? Delikatnie go wyprzedziła, tak, poczekała, aż będzie miejsce i kazała mu pięknie zjechać.
Poczekała, aż będzie miejsce. Tu są te apartamenty, co jak przejeżdżaliśmy, takie ładne w dole były, nie wiem, czy je widać.
No tam w dole mamy Budwę, której już niestety, o nie, jeszcze troszkę widać.
Wjechaliśmy do Buddy. Wjechaliśmy do Budwy. Przepuszczam ludzi na pasach i zobaczcie, jakie tu apartamentowce budują.
Tak wygląda. Jakie palemki ładne, zobacz.
Budwa ma swój potencjał.
No, ma, ma, ma potencjał, jest. Widać, że dużym, żywym miastem jest Budwa. I jedziemy na parking. No to jesteśmy w Buddzie, w Buddzie, w Budwie, cały czas mi się myli. Tutaj zaparkowaliśmy. No zobaczcie, jaka fajna miejscówka. Tu idziemy prosto na mury starej Budwy. Czyli bliziutko, fajnie stanęliśmy. Nad Morzem Śródziemnym to są rośliny, zobaczcie, tu hortensje, jakieś juki, słonecznica.
Zobacz, słonecznica, tylko że ja mam żółtą.
A to z tyłu co to jest takie?
Właśnie nie wiem.
Nie wiemy, jak wiecie, to napiszcie. Tu palma, a tutaj mamy bananowca. Szkoda, że bananów nie ma. No i oleander. Nic co w naszym klimacie nie chce rosnąć. No może hortensje rosną. Ładnie. Do Budwy. Budwa się nazywa The Fashion City, czyli miasto kart. Tutaj mamy taką promenadę z palmami, z knajpami. Jeszcze nikt nie siedzi, podejrzewam, że to się zmieni. A tu mamy plażę. Ale wejdziemy najpierw do miasta. Zobaczcie, to jest The Main Gate, czyli główna brama. I yy, mury Starego Miasta są z między dziewiątym a siedemnastym wiekiem. I tak tutaj wygląda. Sobie wchodzimy. O, ale atmosferka. Pianinko. No pięknie. Powiem wam, że super. Ale ładna. Super, nie?
Myślę, że babci Julce by się bardzo podobało.
Tak, babcia Julka.
Wieczorem.
No, nie zabraliśmy ich, bo wczoraj ich wykończyliśmy. Zobaczcie, mamy Putina na koszulce Einsteina.
I Einsteina z tatuażami.
Zobaczcie, takie wyjście i plaża.
Jest kafe bardzo.
Haha. Haha, ale pięknie. Ale zobacz, jakie mury to są piękne. Mamy plażę w Budwie. To jak się gorąco od razu zrobiło, nie? A zobaczcie, tu mamy takie malutkie kocurki. Takie dzidziusie malusie. Zobaczcie, jak się bawią. O, ale słodkie. Aha, bo one za tym stybem. Aha, jak go gryzie, jak go gryzie. A tamten zobacz, jaki wybiedzony.
No.
Słuchajcie, jak to na wielu miastach w Bałkanach, to miasto ma bardzo burzliwą historię. Właściwie pochodzi z piątego wieku przed naszą erą, już w jakichś greckich sztukach zostało wspomniane. I jak to we wszystkich tutaj miastach, e, panowali tutaj Wenetowie, e, Bał- Turcy próbowali to podbijać, e, Austro-Węgry, Francuzi, e, Imperium Rzymskie, Grecy. No, tak wygląda ta uliczka. No naprawdę, bardzo ładna jest Budwa. Dodam wam jeszcze, że oczywiście także i ten rejon miał problem z trzęsieniami ziemi, które często w historii niszczyło to miasto i ono za każdym razem zostawało odbudowywane. Tutaj macie cerkiew świętego Iwana, pewnie Jana, z między siódmym a dwunastym wiekiem. Aha, czyli Iwan to święty Jan Chrzciciel. Chrzciciel. Kościół Świętej Trójcy z dziewiętnastego wieku. A tutaj jakaś scena, więc jakieś występy tutaj muszą być. Powiem wam, co mi się bardzo podoba w takich prawosławnych kościołach, to są te zapachy, jakie tam są. Nie wiem, czy to kadzidełka, czy te drewna tak pachną czymś nasączone, naprawdę super. A tutaj mamy cytadelę. Fajne jest to, zobacz, każdy ma taki opis, każdy budynek. Tego w Kotorze trochę brakowało, nie? Od dziewiątej do dwudziestej trzeciej. No doszliśmy, słuchajcie, trzy pięćdziesiąt euro wejście i zapach kadzideł tutaj jest. Naprawdę, to wszystko pachnie kadzidłami. A zobacz, jak ładnie obrośnięte to się... Ale fajne, zobacz. Restauracja jakaś, biblioteka, co to jest? Ale ładnie tu jest. Wow, no piękne miejsce. O, tak lubię być zaskakiwany. Czyli już dla tego pomieszczenia warto było te trzy pięćdziesiąt wydać. Zobaczcie, statki.
Zobaczcie, każdy z tych statków, każdy z tych statków ma jakąś historię. Ta historia jest tutaj opisana. I czyli to są oryginalne statki, jakimi kiedyś, jakimi kiedyś pływano. No zobaczcie, tutaj mamy Hitler Indiana. Wiesz co, tu też jest nadal biblioteka, bo taki był na podpis, ale tu widać jakieś wieczorki się odbywają. To jest Budva? Tak, tu jesteśmy na tej cytadeli w tej chwili. Na tej cytadeli jesteśmy.
Zaraz spadnę.
No właśnie, <laughs> tak się przestraszyłem. Zobaczcie, tutaj mamy kolekcję starych statków. Na przykład ten był, pływał, to był angielski statek, pływał wokół Wysp Brytyjskich, został kupiony tutaj przez, no przez, nie wiem, w sumie przez kogo, no były nazwiska, ale nie znam tak człowieka. Kolejny statek Mayflower, a nie, to Mayflower, aha, czyli to ktoś go skonstruował, to jest autor zrekonstruował. No zobaczcie, ten już jest bardziej okazały niż tamte, ale piękne, ktoś się naprawdę narobił. Ja podziwiam takich ludzi, którzy takie statki odtwarzają. Szkoda, że nie ma... O, Santa Maria. Czy to nie jest... Tak, zobaczcie. Statek Kolumba, Santa Maria. Royal Carolina. Nie znam historii tych statków. No podziwiam ludzi, którzy po prostu... No nie ma tak czasu, żeby to wszystko po prostu przeczytać, przestudiować. Szkoda. Może kiedyś jeszcze tu będę. Więcej czasu poświęcam te statki. Tu jakaś galera. Zobaczcie, tak wyglądały galery. Dubrownicka galera. Z osiemnastego wieku. Rodzaje węzłów. Tu na Cytadeli jeszcze macie takie podcienie. Zobaczcie, jak to wszystko roślinami obrośnięte. Ale fajne.
Potrzymasz mi?
Pewnie. No i wchodzimy tutaj na mur obronny i na fortyfikację. Tutaj jest podobno ładny widok. Idziemy na samą górę tej cytadeli. No i tak, mamy tutaj plażę. Mamy tu widok na starówkę. Kościół Świętego Jana Chrzciciela. Tam plaża. W tle i góry. Jesteśmy na szczycie Cytadeli. Śliczna jest budova, fajne miasto. Jak patrząc się za te wejście, ile płacimy za jedzenie, to ceny są jak w Polsce, naprawdę. Słuchajcie, mają te armatki, ale nie wymyślili czegoś takiego, żeby salwę machnąć, tak jakby na Malcie. A wyspa tutaj, jak większość wysepek i wszystkich nas, to święty oczywiście Mikołaj. Także widać, że ten Mikołaj był tutaj bardzo cenionym i popularną, bardzo cenioną, hołbioną, popularną osobą. A tam macie te apartamentowce takie. No, tam. Co to za muzyka? Jakieś impry się zaczynają już.
Dla fanów Guinnessa. Można tu się napić Guinnessa. Ale ładne te uliczki, no zobaczcie, no są no tak wycycane, naprawdę. Gdyby tylko nie te klimatyzatory, one trochę psują. Ale wiesz co, bez klimy tu żyć to naprawdę jest koszmar. A tu jest chyba ten pub z Guinnessa. Nie byłem w Anglii, ale wydawał się w takim brytyjskim stylu. Gdzieś na zdjęciach, jak oglądałem. I wyszliśmy inną plażą, na tą drugą plażę. Boże. I wyszliśmy innym wejściem na tą drugą plażę tutaj. Nie znaleźliśmy dwóch rzeczy, ale trudno. Tyle nam wystarczy. Jesteśmy po prostu podnieci. Dzwon i w sumie ja jeszcze o nim nic nie czytałem. Pierwszy raz spotkałem się z tym dzwonem, a ty? Także nie wiemy, co to jest, nie powiem wam. Jak ktoś, wam, jak ktoś wie, to napiszcie nam w komentarzu. No i mamy plażę w Budwie wieczorem, a ludzie się jeszcze kąpią. I tu mamy takie piękne kafejki, zobaczcie, na, w porcie, nad nadbrzeżem. A tu mamy widok na starą Budwę. I już wracamy powoli do auta, ale chcemy jeszcze się tu przejść na plażę. A zobaczcie, tu możecie sobie muchy, kre-, muchy, krewetki, ryby. E, zobaczcie, osy, właściwie nie muchy, zjadają tego tuńczyka. Słuchajcie, no na tym kończymy tego vloga w Budwy. No Budwa jest piękna, na pewno tu trzeba przyjechać. Super, <laughs> zachęcamy was, żeby przyjechać. Natomiast upał tu jest w wakacje w lipcu straszny i zwiedzać jest bardzo ciężko i człowiek jest po prostu zmęczony. Najlepiej to po prostu leżeć sobie, odpoczywać w ciągu dnia, a chodzić wieczorem.